Modlitwa codzienna do świętego Antoniego. Ufni w Twoją świętą przyczynę i przemożne zasługi, polecamy się Tobie, święty Antoni, prosząc gorąco o to, byś wejrzał na nas, wzywających Twej pomocy i opieki. Spójrz na te prośby przeróżne, które Ci z całą ufnością przedstawiamy i zapisz głęboko w Twym sercu, byśmy mogli otrzymać to wszystko, o co przez wstawiennictwo Twoje u Boga błagamy. Pozwól nam należeć do liczby tych, których Ty szczególnie miłujesz i ochraniasz, abyśmy mogli we wszystkich potrzebach naszych znajdować w Tobie ucieczkę. Bądź naszą pomocą i pociechą i nie ustawaj nigdy w hojności swojej opieki nad nami. A wśród przeróżnych łask i dobrodziejstw wyproś nam u tronu Bożego i tę ostateczną łaskę wytrwania, byśmy się mogli dostać do nieba i tam, razem z Tobą, wysławiać na wieki miłosierdzie. Amen.